Dzień dobry widzowie, witam w majówkę. E, Ten odcinek pewnie będzie wyemitowany w sobotę, ja dzisiaj jestem na grillu nieobecny. E, Wam też życzę, żebyście się dobrze bawili. E, Mam nadzieję, że cieplutko jest tam u was, bo u mnie bardzo cieplutko. Także jest właśnie opcja na tą majóweczkę. E, Dzisiaj taki budżet mniejszy niż zwykle, trzy tysiące złotych, bo tutaj przyzwyczaiłem was do większego budżetu, ale przed odcinkiem oczywiście zapraszam, z kodem DARKO macie plus dziesięć procent, dwa złote dziesięć groszy na start. Wpłaty pamiętajcie tylko i wyłącznie dla pełnoletnich. Jest opcja też wpłacania skinkami. Yy, cały czas trwa opcja wielkanocna. Opcja wielkanocna, w której dostajecie jeden z sześciu skinków przy doładowaniu za dany próg. Macie tutaj skinki ustalone, jakie się dostaje. Można sobie spauzować, można sobie zobaczyć samemu. Yy, Pamiętajcie codziennej, o codziennej darmowej skrzynce w lewym górnym rogu strony i pamiętajcie o czterech darmowych skrzynkach na dole strony. Oprócz tego są jeszcze moje rozdanka. Wpłacając za pięć dyszek macie wlotkę do wszystkich moich rozdań. Także przechodzimy sobie i dzisiaj troszkę bardziej leciutko niż zwykle. E, poczarujemy troszeczkę. Zaczniemy sobie od case battle jakiś, bez jokerów, bez jokerów. Zaczniemy sobie od kałaszków na przykład. siedem skrzynek kałaszkowych za cztery stówy. Lecimy pod standard. I mam nadzieję, że wszystko się tutaj dobrze dzisiaj powiedzie. Ostatni odcineczek nie był jakiś super. Mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiaj będzie elegancko. O, już leci Searing Rage, kałaszek, którego aktualnie też używam. Ale ja mam Neon Revolution. O, i to fakt... Yy, Field Tested, a i tak jest drogi, to bym się nie spodziewał. Jest Legion of Anubis, no dominacja póki co. Póki co dominacja, jeszcze cztery skrzyneczki przed nami. Ale poleciał mu Nightwish. Nightwish za cztery pięć, więc tragedii nie ma. Siatka Safari, no to mam nadzieję, że droga. Oj, złotówkę niecałą, jasny gwint. O, ten kałaszek chyba dobry, ale on ma lepszy. Okej, okej, Midnight Laminate to z tej nowej skrzyneczki. I chyba wygrywam. Tak, zwycięstwo. pięćset czterdzieści jeden złotych. Oczywiście sprzedajemy sobie. Chociaż tego kałaszka jednego mogłem wam zostawić na giveaway dzisiaj. Ja tutaj sobie tylko zerknę, jakie skrzy-, jakie jeszcze skrzyneczki moglibyśmy takie na buście pograć. Agenty. Agenty oddadzą dzisiaj. To zrobimy takie skrzynka, za, e, znaczy batla z agentami za tysiąc złotych na buście. Znowu podwina, znowu podwina. Dzisiaj dzień zwycięstwa. Jeżeli ostatnio mm, wszystko praktycznie na underdogu by wchodziło, to dzisiaj mam nadzieję, że jest dzień zwycięstwa. I może jakiegoś agenta właśnie wam rozdam. Ty chyba dobry mi poleciał. Jednak się mi wydawało. Ale okulary ma dojebane. I zerknijmy teraz co dalej. The Professional. The Professional za osiemdziesiąt pięć ziko. Ta maska jest ciężka do trafienia i ona kosztuje sześć stów. Co jest ty? Też profesjonal.
Elite, Elite Crew. Muchlik. I znowu maska, to znowu drogie. Nie wiem, no. Sypie ostro. Sypie ostro. Kolejny chyba drogi skinek. A jednak się pomyliłem. Guerrilla nie jest taki drogi. Ty i słocik. No elegancko sypło, tak szczerze, z tej skrzynki. To ja od razu wam coś biorę z tego. Którego bierzemy komandosa? Może dzisiaj tego profesjonala weźmiemy. Chociaż k- kobitkę taką. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze się zastanowimy nad tym. Tylko czekajcie, nie chcę wszystkiego sprzedać, więc sprzedam sobie tak o. A... Albo tego z okularami w sumie, no. Żeby mi budżetu starczyło na wszystkie odcinki. Tego z okularami bierzemy, bo się rzucił w oczy. A resztę sprzedam. Jesa. To on dzisiaj do wygrania. Zostawiajcie sub, like, comment. Oczywiście rozdajemy na kolejnym streamie streamki od niedzieli do czwartku, dwudziesta trzecia. Czasami też weekendowo robię jakieś, ale wtedy jest zapowiedziane na Discordzie, więc na Discorda też zapraszam. Discord macie oczywiście w opisie. Explosion Case, Explosion Case, troszkę mnie teraz poniesie, tysiąc sto. Zrobimy na Underdogu. Zrobimy na Underdogu Ursus Knife, e, liczymy, że poleci dla mojego przeciwnika. I oby tak się stało, oby tak się stało. Obyśmy dzisiaj ugrillowali jakieś skinki właśnie. Dobry start, nawet całkiem niezły bym powiedział. Dobre wyczucie z tym underdogiem. Kto też tak uważa, to może zostawić właśnie komentarz. Może też będzie miał wyczucie, żeby zgarnąć skinka. I w końcu to mi się podoba. To mi się podoba, tak szczerze. Jeszcze jakby mu Ursus Knife'a dało, to już w ogóle bym był zadowolony. Ale chyba aż tak dobrze to nie będzie. I tak już mamy praktycznie razy dwa batelkę naszą w tym momencie. Ale zawsze jest jakaś na to szansa. Więc czekamy do ostatniej skrzyneczki. Umpik jeszcze poleciał mi z tej nowej skrzynki. I na razie nic więcej. Pyk. Mamy już pięć tysięcy budżetu, więc jest całkiem, całkiem nieźle. Lecimy dalej z Case Battlem. Jeżeli tak idzie, to kujemy żelazo póki gorąco, że tak powiem. Wejdziemy sobie na Beast Case'y na buście razy siedem tych Beast Case'ów i damy sobie pod standard. Najlepszy to jest... O, ktoś tu wszedł, Kemol. Najlepszy to jest z tego Dragon Lore, to nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja z tej skrzyneczki, tak szczerze. Zobaczymy, czy Kemol się tutaj popisze, czy to my zwyciężymy sobie łatwo. Jest Hyperbestia, ale on dostał Uspa Kill Confirmed, który jest M W i kosztuje prawie pięć stów. Ja tu chyba A W P Chromatic Aberration, no ale na razie jesteśmy dominowani. Jest kałaszek Nightwish, on pewnie koło pięciu dych, tak myślałem.
No szału nie ma, jeszcze mu Player One poleciał. To te ostatnie skrzyneczki muszą być szczęśliwe, jeżeli coś chcemy podziałać. Ale chyba on wbija nam tutaj gwóźdź do trumny. No chyba, że ta A W P Dragon Lore w tym momencie. Ale nic nas nie zaskoczy. Nic nas nie zaskoczy. Gratulacje dla Kemola, który tutaj wszedł do batelki i mnie tutaj ograł. Dobrze, widzowie, robimy teraz tak. Poczułem się teraz oszukany, yy, przez Kemola, więc robimy sobie o, gatewaye na buście za tysiaka na trzy osoby. Pod wina. No i Kemol, jak chcesz, to wchodź. A jak nie, to biorę boty. Biorę boty i liczę na to, że z nimi wygram. Jest emeczka, jest emeczka. O, jajaj, jaki początek. Jaki począteczek. Elegancko, elegancko. Franklin jeszcze poleciał. Oj, P dwa tysiące za stówę? Co to jest? Kolejne to samo. Ty, ale sypie tutaj. Woodsman, ale Wellworn jest droższy? Co? Co teraz Gamma Doppler Face trzy mu poleciał? No nie, no nie. Ludzie, nie tak się umawialiśmy. Nie tak się umawialiśmy. No teraz musi mi polecić taki. Człowiek się stara dzień w dzień. Człowiek się stara, naprawdę. Próbuje tu wszystko rozszyfrować i nic. I nic. Kurczę, no nie mam pomysłu, nie mam pomysłu. Idę po prostu poklikam Secret Files yy, Case. Glitch Point. No może jesteśmy w- na plusie, że jest dobry stan. Nie jesteśmy. Jeszcze raz kliknę. Teraz już jesteśmy, okej. Jeszcze może coś tu wydusimy. Jakąś asową... sk- O właśnie, klasyka nie robiłem dzisiaj. Robimy klasyka. Czekolaty i rasty, pamiętajcie, na przemian. Pyk. I robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Starczy nam. Coś zrobiłem źle. O nie, muszę cofnąć. Muszę cofnąć. Teraz jest git. Pyk, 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 pyk. I pod underdoga. Jeżeli klasyk już dzisiaj nie pomoże, to nic nam nie pomoże. Takiego jestem zdania. Niestety nie będę na majówkę chyba jadł kiełbasy. Same suchary. Same, same te chlebki. Chlebki się da na grilla i tyle. I poleje się wodą. Ale jest dobry początek. Dostaliśmy... O, jest bardzo dobry początek. Jest bardzo dobry środek batelki. Rozwija się to w niesamowitym tempie tutaj. Tylko jeszcze coś by się przydało. No jeszcze przydałoby się właśnie takie rękawiczki dostać u przeciwnika. Ewentualnie u mnie, ewentualnie.
G S G pięć pięć trzy Kolonii cztery. No jeden z lepszych skinków do, yy, do tego Kriega. Ty no, nawet dropi, nawet dropi, nawet dropi to. Tutaj ta batla jest niezawodna. Jeżeli ją wygramy, to robimy ją jeszcze raz. Jest wygrana, jest zwycięstwo. Sprzedajemy, robimy ją jeszcze raz i mamy profit. I to mi się podoba. Ta batelka nigdy nie zawodzi, nie zawiedzie na pewno mnie tym razem. Także ja, ja już jestem pewny, że teraz mu lecą rękawiczki jakieś albo coś takiego. Kolonia na początek pewnie za dwie stówki. Mimo że sam syf lecieć, nie przejmujcie się. Coalition emeczka za cztery stówki, spoko, spoko. Dla mnie jest ok. Sugar Rush, żeby na podbitkę troszkę zrobić u mnie, o pewnie, pewnie, nie ma problemu. I Bullet Queen. Bullet... Co? Bullet Queen Factory New jest za sto osiemdziesiąt złotych? Ale poleciał mu Golden Coil, ok. Field testy to trzy stówy. W międzyczasie Leaded Glass jeszcze ze StatTrakiem i Huntsman Knife dla niego, oczywiście, pewnie. Pewnie, gotujemy. Grillujemy bardziej, grillujemy sobie. Essa. Essa już się nie mówi, kurwa. To ja gadam, ty. To ja gadam. Takich rzeczy się, się już nie mówi. A, widzowie. To yy, muszę zrobić jakiś konkursik dla was. Dawno nie było takich odcinkowych. Dla wiernych widzów, którzy oglądają. Streamek jest w niedzielę o dwudziestej trzeciej i kto napisze na czacie może... Tak pomyślę, niech pomyślę troszkę dłużej. Eee, kto napisze nazwę skrzynki... O, Scarlet Case. Scarlet Case. Napiszcie ktoś na czacie Scarlet Case. Kto pierwszy napisze w niedzielę na streamku na czacie taką rzecz, dostanie V I P a. A my sobie otworzymy Scarlet Case. Ty jako że nowa, to chyba klikamy... Co tu się dzieje? Co? Chyba klikamy tu. Nie możemy tego przeoczyć, ty. Nowość. Nowa skrzynka. Ostatnio jak Valve wypuściło swoją skrzynkę w grze, okazała się zbugowana. Może tutaj też coś sypnie. Dobra, klikam to. Scarlet Case, kto napisze pierwszy na czacie w niedzielę na streamku o dwudziestej trzeciej, dostanie ode mnie V I P a na miesiąc. A ja klikam Scarlet Case'y trzy i... I co to jest za kałaszek? Co to jest za kałaszek? Ten, to jest coś nowego? Dobra, jeszcze raz to trzeba kliknąć. No i co teraz? To jest na plus czy na minus? Na minus, na minus. Tak kończymy ten odcinek. Ja tylko przypominam, żeby zostawiać sub, like, comment. Yy, ja sobie odbieram tego oto Third Commando Company K S K agenta i on będzie do rozdania też na streamku o dwudziestej trzeciej. Także trzymajcie się i pamiętajcie, kod DARKO, stronka osiemnaście plus, to pamiętajcie.